Witajcie, witajcie. Dzisiaj jest właśnie premierowa recenzja książeczki Matka po Sleeve Anny Rumockiej-Woźniakowskiej. Zobaczcie, to jest mój piękny patronat. Książeczka jest cieniusia. I słuchajcie, co mam do powiedzenia. Pozwólcie, że y, zacznę może cytatem. Zawsze myślałam, że stworzenie nowego życia jest proste, ale byłam w dużym błędzie. Całkowicie się z tym zgadzam. No i stało się, bo dwie paczuszki chusteczek higienicznych mam właśnie już zużyte. No i szklankę łez na tą książkę wylałam. Nie dało się jej po prostu czytać inaczej. O, teraz może lepiej wygląda. Coś mi telefon nie łapie. I wiecie, momentami byłam aż nawet taka zła, <laughs> że totalna łzawa mgła zachodziła mi na oczy i nie pozwoliła mi totalnie czytać jej dalej. Bo to, co opisuje tutaj autorka, wywrze na was ogromny wpływ. Wiecie, ja sama kiedyś chorowałam na niedoczynność tarczycy i no, tyłam w zatrważającym tempie. Nie zapomnę, jak podeszła do mnie ciocia dosyć bliska i zmierzyła mnie wzrokiem od stóp do głów i powiedziała: wiesz, wcale nie jesteś taka gruba, jak o tobie opowiadają. To było boom, wielkie dla mojej psychiki. I wiecie, domyślam się zatem, co właśnie sama autorka przechodziła. Chociaż no, moja otyłość nie była aż tak znaczna jak jej, bo ja nie przekroczyłam jednak tych magicznych stu kilogramów, a ona w sporej ilości tak. Hmm, wiecie, nikt nie pytał mnie nawet wtedy, dlaczego przytyłam, tylko od razu oczywiście byłam podsumowana, bo jesteś gruba, tak? I ktoś mi nawet w żartach powiedział, co było strasznie niemiłe, weź się za robotę, to schudniesz. Ja nie wiem, czy naprawdę wszyscy myśleli, że mając wtedy właśnie trójkę dzieci, w domu człowiek totalnie nie ma co robić. Ja nie wiem, siedzi i po prostu je, a dzieci wychowują się same. I nawet oni nie mieli pojęcia, jak to było straszne, że ja chciałam schudnąć, tylko nie mogłam. Ja prawie nic nie jadłam, a i tak tyłam. Także słuchajcie, bo właśnie ta książeczka jest ogromnie pełna przeżyć, bo nie są tutaj te historie zmyślone, a są prawdziwe. I ja właśnie podziwiam ją za to, że potrafiła się przed nami otworzyć, bo opowiedziała nam swoją historię właśnie po to, byśmy i my o siebie zawalczyli. Książeczka zdecydowanie pomoże Wam zrozumieć, że otyłość to jest choroba, a nie, jak niektórzy twierdzą, lenistwo. I tak jak inne choroby, tą też można wyleczyć. I ja podziwiam ją tutaj za to, że ona nie zwątpiła w siebie. Chciała spełnić swoje marzenie o dziecku, teraz ma dwójkę dzieci, no i jej się oczywiście udało. Poddała się tutaj operacji polegającej na zmniejszeniu żołądka, za co tym bardziej ją podziwiam. I los za swoją wytrwałość, upór i modlitwę obdarzył ją dwójką wspaniałych dzieci. To będzie taki bardzo wzruszający moment z różyczką, przy którym no nie mogłam się powstrzymać. Chusteczki były tu totalnie niezbędne.
Słuchajcie, jeżeli komukolwiek brakuje jakiejkolwiek motywacji właśnie do działania, to ta książka jest dla Was. Ja mogę zakreślić, że ta pozycja książkowa da Wam totalną nadzieję właśnie i poradę, jak zawalczyć o swoje ja. Nauczy, że nie wystarczy chcieć, a stanie się pięknym motylem naprawdę jest możliwe. I jeszcze wzbijecie się w powietrze, spojrzycie ludziom w oczy i uwierzcie mi, że to im będzie głupio, nie wam. Ja ze łzami w oczach daję jej tysiąc na dziesięć właśnie za ogromne momenty wzruszenia, za ogromne momenty szczerości, ile ta kobieta przeszła operacji, ile rzeczy, ile ścisłych diet. Ja mam swoją ścisłą, ale mi jest ciężko, a nie wyobrażam sobie tyle czasu, żeby było tak bardzo ciężko mi, jak jej. Naprawdę serdecznie Wam tą książeczkę polecam. To jest, to jest coś pięknego, coś ślicznego, naprawdę warto ją mieć i nie chodzi o to tutaj, że ktoś jest szczupły, nie musi jej przeczytać. Nie. Ona dowartościowuje Wasze ja, zadba o to, że naprawdę zachce Wam się chcieć cokolwiek robić, zachce Wam się walczyć o swoje marzenia, a nie pozostawać w sytuacji biernej. Także kochani, y, dzisiaj jest premiera tej książeczki, jak najbardziej. Jeżeli macie Instagram, to albo nie, zrobimy tak. Ja w opisie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, zostawię y, maila do tej dziewczyny i będziecie mogli napisać i zamówić sobie książeczkę z dedykacją, zakładeczką. A uwierzcie mi, że ona nawet nie spodziewała się, że ta książka tak szybko spłynie jej i w tym momencie być może, że już są nawet jej dodruki, także będą niespodzianki, różne rzeczy są tutaj dołożone i naprawdę no serdecznie po prostu ją Wam polecam. Pamiętajcie, jej maila będziecie mieli w opisie. I do zobaczenia. Ciao!